Cześć, witam Was na kanale Przerwa na Kulturę. Jest to kanał poświęcony różnym dziedzinom kultury. Dziś czas na ostatni etap naszej podróży po Black Mirror względem etapu życia człowieka. Twórcy wielokrotnie poruszali już motyw końca drogi. Wraz z Szymonem przeprowadzimy Was przez tą wizję. Wizję bardzo brutalną, ale i z nieoczekiwanym pozytywnym przesłaniem. Jeżeli jeszcze nie widzieliście wszystkich odcinków Black Mirror, to tradycyjnie przypominam, że przed włączeniem tego odcinka jest to konieczne. Jeżeli jesteście też zainteresowani poprzednimi motywami, również zachęcam do nadrobienia. Linki w opisie. Już nadrobione, no to lecimy z odcinkiem.
Jest wiele spraw, które wydają się oczywiste, a w sumie to niekoniecznie. Co gdyby Homo sapiens nie byłby dominującym gatunkiem na Ziemi? I kto miałby nas zastąpić? Robot a la Boston Dynamics? Skąd taki pomysł?
Twórcy w odcinku Twardogłowy serwują nam właśnie taką wizję. Pozbawiony życia i barw świat, w którym osadzona jest historia trójki bohaterów podróżujących przez pustkowie. Cel? Nieznana nam zawartość pewnego kartonu. Przeszkoda? Nasz były najlepszy przyjaciel polujący na nas niczym T-1000 z Dnia Sądu.
Takie uosobienie gniewu natury przypomni nam, że mimo tysięcy lat rozwoju technologicznego nasza fizyczność jest niezmiennie krucha, a azylem wciąż są dla nas korony drzew.
Szybko okaże się, że w sytuacji, w której oprawca używa technologii przeciwko nam, jedynym sposobem na ujście z życiem jest użycie głowy. Tak, aby pokierować czworonożnego oprawcę, jakby rzucić mu piłkę do zabawy lub puścić ją z nurtem rzeki.
Twórcy zostawiają nas na koniec z pytaniem, czy nasza emocjonalna strona, pchająca nas do prostych, lecz szlachetnych czynów, jest godna podziwu? Czy raczej lepiej zawyżyć chłodnej kalkulacji, zostając w domu?
Bez wątpienia jest to najmroczniejsza wizja dla rodzaju ludzkiego ze świata Black Mirror. Przypomina nam, że era człowieka jest śmiesznie krótka względem historii całego świata i prędzej czy później przyjdzie jej kres. Przejdźmy teraz do następnej dystopijnej wizji twórców. Tym razem zapraszają nas szeregi wojskowe.
Village about 3 miles east.
W odcinku Ludzie przeciwko ogniowi Charlie Brooker wodzi widza za nos. Na początku widzimy wzorowych żołnierzy, a następnie dowiadujemy się, że tak zwane gnidy to ludzie z genetycznymi wadami, ale również z genami gwałtu. Na koniec dowiadujemy się, że całe życie głównego bohatera to iluzja, tylko po to, by bez wahania wykonywał polecenia swoich przełożonych.
Wielu z nas, gdy kończy pracę, odczuwa ulgę. Ulgę, że to już koniec, że może odpocząć. Ale co by było, gdyby to była tylko iluzja? Gdyby te wszystkie pozytywne emocje byłyby tylko ciągiem zer i jedynek wgrywanym do naszego mózgu. Na szczęście my nie musimy wybierać. Ale czy na pewno?
W dobie mediów społecznościowych dużo ludzi tak naprawdę oszukuje tylko po to, by odczuwać te wszystkie uczucia. Mimo iż nikt nie wynalazł jeszcze masek fałszujących rzeczywistość, to jednak wielu z własnego wyboru oszukuje swój realny świat. Czy można z tym skończyć?
Oczywiście, że tak. Pytanie tylko, czy chcemy?
Nie każdy z nas dostanie Nagrodę Nobla czy medal za heroiczną postawę na wojnie. Być może właśnie dlatego wielu z nas decyduje się oszukać swój realny świat. Może jest w nas coś z filmowych herosów? Chcemy, aby koniec jakiegoś etapu był spektakularny, widowiskowy, ale po prostu nie każdy z nas może sobie na to pozwolić. Co więcej, główny bohater stał przed wielkim dylematem moralnym, aby nosić maskę. My go nie potrzebujemy i nie potrzebujemy do tego opresyjnego przełożonego.
A może każdy z nas ma coś z Arquette'a? Cały czas wmawiamy sobie, że jesteśmy kimś w rodzaju gnid, mimo że nie różnimy się za bardzo od reszty społeczeństwa. Może strach przed śmiercią posuwa nas do dziwnych rozwiązań. Ale czy to oznacza, że koniec naszej drogi musi być pożegnaniem z rzeczywistością? Przejdźmy do odcinka San Junipero, który wyłamuje się ze schematów swojego uniwersum.
And memories into this computer and live forever as a machine.
Idąc za słowami Charlie'ego Brookera, Black Mirror zawsze chciało być zaskakujące, a stało się przewidywalne, tworząc stale posępne i nihilistyczne historie. Mimo sporej dawki goryczy, lekiem na tą bolączkę wydaje się być wizyta w San Junipero.
Witajcie w miasteczku, które oferuje Wam szczyptę nostalgii i powrotu do młodości. Jest miejscem na sobotni wieczór dla żyjących osób zmagających się ze starością i różnymi chorobami, jak i domem dla świadomości ludzi, którzy odeszli. Dokąd odeszli? Właśnie do San Junipero.
Co ciekawe, wiedzę tę zdobywamy dopiero w drugiej części seansu. Wcześniej obserwujemy historię dwóch młodych dziewcząt, dla których dziwnym trafem co sobota impreza okazuje się tak legendarna, że aż kończy się podróżą w czasie.
Ale niekończąca się zabawa to tylko tło tej historii. Na pierwszym planie obserwujemy rodzące się uczucie pomiędzy nieśmiałą Yorkie i przebojową Kelly. Jak się okaże, pierwsze wrażenie o nich może być mylące, gdyż w rzeczywistości są parą staruszek pragnących czerpać radość, nie będąc ograniczonymi swoimi chorobami.
Wspomnianą goryczą jest refleksja, iż dla osoby nie mogącej w pełni pogodzić się ze stratą swoich bliskich, perspektywa wiecznego życia może okazać się katorgą. Dodatkowo krótkiej wizyty w San Junipero nie można nazwać w pełni substytutem życia. Co zresztą wytyka Kelly, wskazując na słodko-gorzką historię swojej rodziny, która była dla niej wszystkim i nic nie może się z tym równać.
Jednakże wydźwięk odcinka jest zaskakująco pozytywny. Dziewczyny, mimo swoich bagażów emocjonalnych, postanowiły sobie zaufać i rozpocząć wspólne nowe życie. Budujące jest również to, że wbrew sędziwemu wiekowi, bohaterki pozostają młode duchem i nadal są gotowe bawić się i dzielić ze sobą szczęście pod słońcem pięknego San Junipero, którego krajobraz można by oprawić w ramkę i powiesić w muzeum. A jak w muzeum, to koniecznie w czarnym.
Na koniec czwartego sezonu twórcy postanowili stworzyć laurkę wszystkim poprzednim odcinkom. Laurkę w stylu Black Mirror, rzecz jasna, czyli obfitą w posępne historie i wątpliwie moralne wybory. A wszystko to w czasie tankowania auta.
Na pierwszy rzut oka to odcinek o próbującej zabić czas Nish. Trafia ona do obskurnego tytułowego muzeum, w którym jego właściciel kolekcjonuje artefakty zbrodni. Jak szybko możemy stwierdzić, większość eksponatów to gadżety z uniwersum Black Mirror. Czy jednak twórcy mają dla nas coś więcej niż easter eggi?
Zdecydowanie tak. Postacią łączącą te wszystkie trzy historie jest kustosz muzeum. Wtedy jeszcze szef firmy produkującej nowoczesne technologie, które miały pomóc ze stratą bliskiej osoby. Dzięki tym trzem historiom obserwujemy, jak ta technologia staje się czymś w rodzaju lekarstwa na śmierć.
Kustosz, nadzorując pracę nad urządzeniami znajdującymi się w muzeum, a później wykorzystując je do zgrania świadomości Claytona, tak naprawdę podpisał na siebie wyrok. Wszystko za sprawą żądnej zemsty Nish, która nie tylko oszukała antagonistę, ale też wyzwoliła ojca z muzeum.
Pamiętajmy, że ciągle jesteśmy w świecie Black Mirror, a tutaj nic nie jest tak, jak się wydaje. Twórcy w swoim stylu pokazują nam, jak początkowo zbawienna technologia obraca się przeciwko nam. Coś, co miało być nowym początkiem, staje się tak naprawdę końcem. I ponownie, w stylu Black Mirror, końcem brutalnym i szokującym.
Sam tytuł to już nawiązanie do nazwy serialu. Ale czemu muzeum? Czy twórca chciał w ten sposób zaakcentować to, że nawet najbardziej skomplikowana technologia skończy w muzeum? Scenarzyści nigdy nie rzucają słów na wiatr, także jest to bardzo możliwe. Czyżby pozytywny akcent na koniec? Może twórcy niczym Nish postanowili uwolnić nas z technologicznego marazmu i uwolnić nas z obślizgłych szpon technologii.
I tak właśnie dochodzimy do końca naszej wycieczki w muzeum. Nasz samochód już się naładował, także na nas już czas, ale nie bójcie się. Wrócimy do Was z kolejnymi omówieniami seriali. Dajcie znać w komentarzach, który z omawianych odcinków był Waszym zdaniem najlepszy. A jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, to kliknijcie ten czerwony guziczek na dole. Was to nic nie kosztuje, a nam da to pozytywnego kopa do pracy. Dzięki, trzymajcie się, cześć!